Cześć!
Cześć!
Z tej strony ekipa przy planszy.
Niedziela, więc wasz ulubiony odcinek.
Na, nasz również ulubiony odcinek. Dzisiaj będzie niewiele gier, za to dużych gier, więc postaramy się wam to jak najlepiej pokazać.
Ale dużych.
Mam strasznie brudne okulary i nie przeczyściłem ich i prawie w ogóle nic nie widzę.
Ja miałem tak właśnie, jak siedziałem i stwierdziłem, że muszę przeczyścić.
My w ogóle mieliśmy w piątek Dzień Kuriera, bo wszystkie gry, które w zasadzie większość gier, które wam dzisiaj pokażemy, właśnie tych opasłych wielkich pudeł, przyszło do nas w piątek. Z racji tego, że my to nagrywamy w sobotę rano, to nawet nie mieliśmy okazji jeszcze zagrać w te wielkie kartony. Będziemy mieli okazję zagrać, w sensie mieliśmy już pewnie okazję, jak to oglądacie, to my już pewnie mieliśmy zagrać, mieliśmy okazję zagrać w jakiś tytuł. Ale jeszcze nie wiemy, który albo w które.
Tak.
Więc pewnie na Instagramie widzieliście, że w coś graliśmy i może tutaj, yy, napisy się nie pojawią, bo już będę miał to zmontowane.
Nie.
Ale żem zakręcił, czujecie się jak w jakiejś ekipowej, planszówkowej incepcji pewnie. Dokładnie.
Mniejsze tytuły, bo to otrzymaliśmy dosyć na początku, środku tygodnia, jak to woli. Graliśmy. Jest to gra od wydawnictwa G trzy, czyli Kakao. Kakao pewnie większość z Was grała, my okazji nie mieliśmy. To już nadrobiliśmy w tym tygodniu. Jeśli chodzi o Kakao, jest to taka kafelkowa, trochę abstrakcyjna gra, gdzie tak naprawdę będziemy zbierać tytułowe kakao i je sprzedawać, handlować. Gra ma dość ciekawą mechanikę. Przede wszystkim ma dość proste zasady, bo tak naprawdę każdy z nas ma swoje kafelki w swoim kolorze. Mamy też kafelki dżungli, które są stosem. Dwa są odkryte, będziemy mogli dokładać kafelki dżungli do tych naszych, razem z graczami, z rywalami. Ja grałem tylko z Piotrkiem akurat aktualnie, więc nie mieliśmy okazji zagrać większą liczbę osób. Będziemy układać taką szachownicę. Trochę nam to się skojarzyło w ogóle z układaniem na przykład ryb w Kochaku, ponieważ tutaj będziemy układać sobie naszą wioskę, obok kładziemy dżunglę.
No.
Potem jest wioska, dżungla, wioska, dżungla. I tak musi być taka szachownica, powiedzmy, bo nie ma szans, żeby dwie wioski się ze sobą stykały. I na tych naszych kafelkach wioski są ludziki. Na, jed- na każdej ściance. Mogą być oczywiście dwa, trzy, może być jeden, może być ich zero. I to od nas zależy, jak dołożymy ten kafelek, aby zgarnąć zarówno kakao, jak te kakao sprzedać. Więc trochę się dzieje, fajny tytuł, nam się bardzo spodobał.
Bardzo.
Ja byłem taki miło zaskoczony tym, że ta instrukcja to są w ogóle takie cztery strony, bo jedna taka wstawka to są po prostu opisy tych, tych kafelków. Ale bardzo, bardzo fajny, sprytny tytuł. Otrzymaliśmy jeszcze od, od wydawnictwa G trzy dwa dodatki. Dodatek czekolada oraz dodatek diamenty. Tutaj wybaczcie, jeszcze nie było okazji, aby zagrać, ale każdy dodatek wprowadza chyba cztery, tak? Cztery dodatki.
Cztery dodatkowe moduły jakieś.
Więc z tym się jeszcze zmierzymy, zobaczymy i damy znać wam na Instagramie i pewnie w osobnym w ogóle fil- filmie o tej grze.
Tak, naprawdę.
Bardzo dziękujemy G trzy za kakao.
Ale ostatnio wam pokazywaliśmy inną grę tego autora, czyli Półeczkę.
I też była dla nas bardzo miłym, pozytywnym zaskoczeniem i widzę, że y, akurat ten pan robi ciekawe gry, które nam się podobają, bo i Park Niedźwiedzi, i Neopolis, i właśnie to.
No, no wszystkie abstrakty logiczne, więc...
Tak, więc naprawdę bardzo fajnie.
Jedna gra od wydawnictwa Port- Portal, Portal Games, natomiast taka jedna, że tutaj aż po prostu będę miał bicepsy i tricepsy i inne cepsy. Opasła. Age of Steam.
Mnie aż po, za nim nie widać. Tak, dzisiaj tylko krótka zajawka. Jesteśmy, jestem już po instrukcji. Widzieliście tę grę na tym, że została zapowiedziana na Portalkonie. Jest już polska edycja u nas, też pewnie u większości innych recenzentów gdzieś tam widziałem, że się już po, zaczyna pojawiać. Możecie się spodziewać materiału w jakimś najbliższym czasie, który przygotujemy na temat tej gry. Tutaj, jeżeli pamięta, jeżeli oglądaliście materiał na temat naszego Portalkonu i tych wrażeń z Portalkonu, tam powiedziałem, że ta gra nie zrobiła na mnie wrażenia wizualnego.
Naszego Portalkonu. Tak.
Po przeczytaniu instrukcji, bo już jestem po przeczytaniu instrukcji, powiem wam, że ona ma tylko dziesięć stron, więc jest naprawdę bardzo krótka jak na takie wielkie pudło. Wiem, dlaczego ten design jest taki, a nie inny. No bo jakby tutaj budujemy te swoje tory, łączymy te miasta, musimy, będziemy kładli swoje znaczniki, oznaczali własność toru, będziemy tutaj transportować towary z konkretnych miast w danym kolorze do miasta w danym kolorze, więc jakby dużo się będzie działo później, gdy będziemy dokładać te rzeczy na tą planszę, więc gdyby ona była graficznie przekombinowana, to stawałaby się pewnie nieczytelna. My też nie mieliśmy czy jakby styczności nigdy z grami osiemnastkami. Jest ich całkiem sporo, no wszystkie są w takim właśnie stylu, że ktoś, kto gra w planszówki i docenia, nie wiem, Everdell za to, że ma piękne grafiki na kartach i nagle zobaczy osiemnastkę, która jest po prostu heksem, na którym jest tylko torowisko narysowane i nic więcej, no to może powiedzieć, że rzeczywiście jest to graficznie takie no, nie najlepsze, nie, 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 nie zachęca. Ale one mają jakby wynagradzać całą rozgrywką. To jest typowa gra ekonomiczna. My tu wcielamy się po prostu w zarządcę tych swoich torowisk i naszym zadaniem jest rozwinąć tak tą infrastrukturę i w taki sposób zarabiać, żeby na koniec końców nie zbankrutować. Gra ma naprawdę proste założenie, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę i układ rundy, bo będziemy tu wybierać akcje, będziemy po prostu budować, transportować te tory, budować miasta, więc na razie tyle możemy powiedzieć, bo ja, tak jak mówię, przeczytałem instrukcję i będziemy w to już dzisiaj grać.
Ty możesz.
Jeżeli chodzi o wykonanie reszty komponentów, czyli te mini pokerowe żetony, które są w środku symbolizujące pieniążki,
W ogóle insert wszystko, tak? W środku.
insert klejony od rzeczywistości.
Słuchajcie, od, ja w ogóle od tego momentu do końca odcinka mówi Piotr, bo ja o tych grach nie wiem nic, bo ja w ogóle y, tutaj tak siedzę, może nie na kacu, ale taki lekko wczorajszy, bo byłem z zespołem moim z pracy rzucać siekierami. I było to super wydarzenie, super dzień dla mnie. Tam były drineczki, takie atrakcje, ale w ogóle jak ktoś nie rzucał siekierą nigdy w życiu, to polecam. Było też shurikeny.
Takie gwiazdki ninja. I ja po prostu miałem wczoraj wychodne, nie wiem od kiedy. Piotrek siedział z Diorem w domu, czytał instrukcję, więc Piotr niech tutaj mówi, a ja się będę uśmiechał.
Tak, no bo to, tak jak mówię, no te gry wszystkie dostaliśmy jakby nawet po południu, potem leciałem o godzinie osiemnastej do paczkomatu, więc na przebitkach oczywiście pewnie mieliście gdzieś tam pokazane komponenty i to, co znajdziemy w pudełku, no bo to... Co ty robisz w ogóle? Mogłem nagrywać sam, nagrywać sam.
Przepraszam. Na mnie nie zwracajcie uwagi, ja tu będę paprotką.
Yy, teraz przechodzimy do wydawnictwa kolejnego.
To ja powiem chociaż, żeby było, że coś mówię. Do wydawnictwa Rebel.
No okej.
Od wydawnictwa Rebel mamy trzy gry, trzy premiery w jednym e, dniu. Ja w ogóle powiem o grze, na którą bardzo czekałem, bo to jest...
Nie trzy premiery w jednym dniu. Dwie były innego dnia, jedna była innego.
No dobra, w zbliżonym dniu.
<laughs> Trzy premiery w jednym tygodniu.
Okej.
Proszę nie wprowadzać tutaj widzów w zakłopotanie.
Przepraszam, kalam się. Jeśli chodzi o jeden tytuł, czekałem na niego bardzo, od kiedy tylko został zapowiedziany w ogóle w wersji jeszcze anglo, bo to jest to samo wydawnictwo wrocławskie, czyli Board and Dice, które wydaje wszystkie gry na T. I to jest kolejna gra na T, czyli gra Tiletum.
No ale ona jest na samym końcu akurat tej stawki.
No Boże.
No bo to są też ułożone tak, jak były premiery. Najpierw była premiera
Najbrzydsza.
Paktu z Diabłem. Więc mamy Pakt z Diabłem.
Gra od Czech Games Edition, czyli gra ta sama co... Już wam mówię, muszę znaleźć. No matko, o tych alchemikach. Alchemicy? I jeszcze ta, ta inna brzydka. Powiedz mi, to powiedz mi. Władcy Podziemi, tu jest, tak. Ta sama kreska, ten sam brzydki autor. On nie jest brzydki, brzydkie są jego kreski. I to jest hit. Ta gra jest na równo cztery osoby.
Czy ona jest brzydka? Nie wiem, co, że się tak uparł. Nie jest aż taka brzydka. No dobra, no ci panowie nie są tacy jacyś za...
Jest.
Pakt z Diabłem to jest gra dokładnie na cztery osoby.
Cztery.
Od trzynastego roku życia, trwa aż dwie godziny. Wyjątkowość tej gry jest taka, że każdy z nas wciela się tutaj w troszkę inną frakcję i będzie prowadził trochę innych bohaterów podczas całej rozgrywki. Wiemy tyle, jest to opasłe pudło, bo jest bardzo ciężkie. Jest tam bardzo dużo komponentów, no ale tak jak mówię, no odebraliśmy to wczoraj z paczkomatu, więc na razie tylko dzisiaj taka bardziej zajawka niż cokolwiek, bardziej ocena jakości.
Bo nie.
Kolejną grę, która miała premierę tego samego dnia, co Pakt z Diabłem, Gwiezdna Flota, inna kreska.
To samo wydawnictwo, widzę. To samo wydawnictwo, nie ten sam pan, ale to samo wydawnictwo Czech Games Edition. Natomiast ja przed wyjściem na siekiery, znowu powtórzę, wyciągałem sobie te stateczki fajne ze środka i to wygląda super.
Tak, gra jest od jednego do czterech graczy, powyżej dwudziestego, dwudziestego, dwunastego, dwunastego roku życia.
Roku życia, to ja mogę już.
I tutaj wcielamy się w kapitanów załogi, gdzie na naszym stateczku będziemy mieli właśnie tych różnych takich chorążych. Mają y, trzy różne kolory, ponieważ w zależności od tego, jakiego ludzika do wykonania akcji będziemy wybierać, taką akcję będziemy mogli wykonywać. No bo na przykład czerwone akcje przypisane są do czerwonych ludzików, żółte do żółtych, niebieskie do niebieskich. I tutaj tak naprawdę mamy podstawowe akcje. Mamy ruch, wykonywanie i spełnianie tych misji, mamy naprawę swojego statku, mamy walkę z piratami gwiezdnymi. No jakby rozwijamy też y, poprzez wykonywanie i zdobywanie kart technologii swój y, statek. Oczywiście jest to gra euro, czyli będziemy tutaj po prostu spełniać cele po to, aby jak na koniec, na koniec mieć jak najwięcej punktów zwycięstwa. Po przeczytaniu Wydaje mi się, że to jest jedna z tych gier, które na pewno nam się spodobają i która zrobiła na mnie nawet chyba większe wrażenie niż po przeczytaniu instrukcji do Tiletum.
Tum, tum, tum.
Takie mam wrażenie, że tego jestem bardzo ciekaw. No i ostatnia gra, o której Marcin już powiedział.
Tiletum.
Gra od właśnie pierwotnie wrocławskiego wydawcy Board and Dice, wydania po angielsku, przez wydawnictwo Rebel wydana po polsku. Ona została zapowiedziana już jakiś, jakiś czas temu. Słyszeliśmy na jej temat bardzo dużo pozytywnych opinii od ludzi, którzy mieli okazję w nią zagrać albo ją testować. Jest to kolejna gra z serii na T, ponieważ no, wcielamy się tutaj w kupców, którzy będą podróżować po Europie po to, aby budować katedry, dokładnie, po to, aby budować budynki, zdobywać premie z tych budynków, rozwijać swoje budynki na swojej planszy poprzez zdobywanie postaci, poprzez zdobywanie herbów, które będziemy mogli tam też u siebie kolekcjonować.
Katedry.
Jest tu fajnie rozwiązany mechanizm doboru kości, bo tak naprawdę na kościach opiera się ta gra. Kości mamy w różnych kolorach, one kolorami odpowiadają zasobami, które tutaj mamy w tej grze. I kości mają dwojaką funkcję. Po pierwsze, określają nam rodzaj akcji, który będziemy wykonywać, a po drugie określają nam ilość zasobów, które będziemy zdobywać danego rodzaju. Czyli wybierając na przykład kostkę różową o wartości trzy, będziemy zdobywać trzy zasoby różowe. Nie wiem dokładnie, czy, jakie są tutaj wartości, czym są te różowe zasoby, bo tam oczywiście są opisane, że to jest złoto, drewno, wełna, coś tam, coś tam, coś tam. Więc zdobywamy takie zasoby. Gdy wybierzemy kość o wartości sześć, czyli zdobędziemy sześć zasobów, to ta kostka odpowiada jakiejś akcji, na przykład akcji architekta, akcji kupca i będzie miała moc o wartości jednego punkta akcji. Jeżeli wybierzemy kość o wartości jeden, czyli zdobędziemy tylko jeden zasób, ale za to będziemy mieli sześć punktów akcji. Im więcej zasobów zdobędziemy, tym mniej akcji będziemy mogli wykonać, ponieważ każda akcja daje nam po prostu określone możliwości. Jeżeli wybierzemy architekta, będziemy przemieszczać swój pionek architekta, będziemy mogli budować takie filary. Jeżeli przemieścimy kupca, będziemy przejeżdżać takim wózeczkiem kupca z miasta do miasta i będziemy stawiać takie domeczki. Tutaj będziemy też wpływać na przychylność króla. Wydaje się być bardzo ciekawe i jestem zainteresowany, jak to będzie wyglądać.
No jestem ciekaw, bo ludzie bardzo polecali. Jestem ciekaw <clears throat> poziomu trudności. Zawsze lubimy oceniać to, czy ta gra jest lepsza niż inne na T, czy jednak spada w naszym rankingu, powiedzmy. Cały czas Teotihuacan jest na pierwszym miejscu. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy.
Wydaje mi się, że to będzie wysoko. Bardzo mi się spodobało też budowanie tej swojej willi u siebie, czyli dopasowywania bohaterów, postaci do budynków. Każde budynki mają różne piętra, mogą być jednopiętrowe, dwupiętrowe bądź trzypiętrowe. I w jednym budynku, jeżeli jest budynek dwupiętrowy, musimy mieć dwa kafelki tych samych bohaterów. Jeżeli położymy sobie na przykład panią blondynkę w jednym budynku, To taką samą panią blondynkę musimy położyć na innym piętrze tego budynku, ale tą panią blondynkę nie możemy postawić już w żadnym innym budynku na swojej planszetce. Czyli musimy zbierać już inne postacie, żeby zapełniać kolejne budynki, ponieważ tylko zapełnione budynki będą nam odblokowywały te domeczki, które będziemy mogli stawiać na planszy. Więc Tiletum to by było na tyle. Za dużo gadamy, bo dwadzieścia minut mieliśmy gadać krótko o grach, które teoretycznie nie graliśmy, ale...
No to Piotrek, ja milczę.
No bo wiecie, jak już przeczytałem tę instrukcję, to coś tam mi się gdzieś tam przypomina, zwłaszcza że to dzisiaj czytałem.
Nie, myślałem, że powiesz...
Ty już lepiej nic nie mów, bo zaraz wypalisz, że...
Nie, myślałem...
Nie wiem właśnie.
Myślałem, że Piotrek powie po prostu, że jak miał wreszcie możliwość mówienia, to chciał się wygadać, bo zawsze ja mówię. I tyle.
Nie, tak o tym nie pomyślałem.
Aha, a ja tak.
Wydaje mi się, że zawsze coś tam pierdzielę, jakieś głupoty.
No tak, ale jednak mam wrażenie, że zawsze ja dominuję odcinek i pewnie teraz ludzie biją ci brawo, że to ty mówiłeś.
Albo przewinęli wszystko i wyłączyli.
Coś tak może być. Słuchajcie, życzymy wam miłej niedzieli. My zabieramy się za kolejne tytuły, abyśmy mogli ograć, abyśmy mogli się z nimi zapoznać, przekazać wam informacje na Instagramie. Pojawią się pewnie jeszcze jakieś filmy w tym tygodniu, może nie, nie obiecuję tego. I będą też różne wydarzenia z naszym udziałem w awarii prądu, więc też śledźcie, co tam się będzie działo.
Istnieje taka szansa.
Będzie, jak powiedziałem, taki wieśniak. Będzie się działo na, na stronie awarii prądu, bo będziemy tłumaczyć różne gry.
Tak. Tak, ale to nie w tym tygodniu, co teraz będzie, tylko najprawdopodobniej w następnym.
I tak, ale, ale już pewnie jakieś zajawki będą, więc
Jedno, jedno wydarzenie sami sobie żeśmy wymyślili, a na inne zostaliśmy zaproszeni.
dokładnie.
<laughs> Więc trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Hej!
Hej!